Powiatowy szpital w Wadowicach od pierwszego lutego planuje zawiesić działalność oddziałów ginekologiczno-położniczego oraz noworodków i wcześniaków, czyli będzie kolejny szpital w Polsce bez porodówki. Czy Lewica zamierza interweniować w tej sprawie?
Zamierzamy rozmawiać z panią ministrą zdrowia. Naszym zdaniem źle się stało, że nie mamy wpływu w tej chwili na resort zdrowia, że takich rzeczy dowiadujemy się w związku z tym, jak już zostaną upublicznione, czyli nie, nie jeszcze na etapie jakichś planów ministerialnych, gdzie moglibyśmy to zablokować. To są rozwiązania, które myślę, że niepokoją ludzi, po prostu szczególnie kobiety, które decydując się na, na zajście w ciążę, chcą wiedzieć, że zdążą z porodem na przykład w taką pogodę jak teraz i, i nie będzie to się odbywało gdzieś w taksówce w jakichś bardzo złych warunkach.
No tak, tylko rząd będzie się po prostu temu biernie przyglądał, czy może coś zrobić?
To są szpitale powiatowe, więc one są szpitalami samorządowymi. Koalicja rządząca podniosła bardzo mocno w porównaniu do, do poprzednich rządów tę subwencję dla samorządów, ale ona najwyraźniej nadal jest niewystarczająca, więc należy się zastanowić, czy jeszcze coś można zrobić w tej sprawie. Chcielibyśmy jednak, żeby resort zdrowia konsultował z nami wcześniej, mimo że tam nie mamy swojego przedstawiciela, swoje pomysły, które nie są, nie są społecznie akceptowalne po prostu.
No, Ministerstwo Zdrowia... No, Ministerstwo Zdrowia zapowiadało, że w razie nagłej potrzeby porody będą zabezpieczane na izbach przyjęć lub sorach. A wie pani, jak to brzmi poród na sorze?
Tak, wiem, bo to jest wiele, wiele kobiet zgłasza, że tego sobie nie wyobraża, bo jeżeli ktoś był w, na sorze, ja ostatnio byłam z ojcem, to wie, że tam są przyjmowane różne przypadki. A rodzenie w takich warunkach jest po prostu przerażające.